Powtórka z rozrywki z zeszłego tygodnia. Tym razem odrobinę lepsza pogoda. No teraz nie widać Skrzycznego, ale za niedługo się objawi. Akurat na hali skrzyczyńskiej dość tak pustowato, chociaż skiturowcy podchodzą i zjeżdżają. A taki widok na dole. Chmurki tam na dole gdzieś się kręcą. Dobra, rzut oka na... Ale o, znowu kolejka ruszyła. Tak, małe Skrzyczne. Prawie szczyt. Na razie to końcówka wyciągu talerzykowego. No to jakby nawet zima była. Cześć. No, tu jest hip-hopa R. Co znaczy hip-hopa? Uwaga. Sekcja A, że to...
Ale ja nic nie wiem, co ty chcesz wyjaśniać? Ale co się stało? Co? Do mnie? A czemu?
No ale kto cię obczernił? Kto cię oczernił?
Blisko szczytu już, a tu taki widok.
No nie, taki widok ładny, bo widać.
No to tu jest podobne do Babiej Góry, ale to nie może, tam może być, tam, nie? To takie... Tam to mogłoby być Babia Góra, nie? Takie nasi zaśnieżone, a tu Pilsko, cholera to wie, czy... Ale tu całe te, ta kotlina. Ostatnio nie było widać, co tu jest napisane na tym żółtym. A teraz nie wiem, z powodu tego, że to było zalodzone. Aż takie nie było mgły, ale było mroźniej zdecydowanie.
Po wyjściu ze schroniska pogoda odrobinę się popsuła. Zobaczymy, czy jeszcze będzie jakieś okienko, czy nie pogodowe. No niestety pogoda do zjazdu utrzymuje się stabilnie zamglona. Jesteśmy na skrzyżowaniu drogi z, do Jaworzyny. Tuż pod Zbójnicką Kopą. Coś się tam wyłania z chmur. Coś. No teraz można iść albo do kopy, albo tu.
Z kopy to tak zjazd jest duży.
No tylko najstromszy odcinek się mija, jadąc tu tym trawersem.
Kopy to z małego Skrzycznego.
Nie, z kopy.
Jechać, no.
Ta, tam jest. No bo tu jest kopa, nie? Tu trzeba by było podejść kilka metrów. Jedziemy? O, prawie. Dobra, chyba potrzebuję kijki. No to koniec filmu. Zrobiły się tu jakieś małe przejaśnienia. Dojeżdżamy do nartostrady z Małego Skrzycznego.
A tam, tam niestety Skrzycznego nie widać. O, widać, wieża wyszła teraz z chmur na Skrzycznym. Ale za chwilę znowu zajdzie. Co? Skituring. No i chmurki przed nami znowu. Zobaczymy, czy jakiś widok do góry jest. Ale za niedługo się skończy. No bo wjeżdżamy w chmurkę. No to przerwa w nagrywaniu. Znowu drobne przejaśnienia. Ludzi wchodzi na halę. Mnóstwo na Skrzyczne idzie. A i na hali skrzyczeńskiej znowu chmurie. Kolejne małe przejaśnienie.
No, jakby, jakby tam wyciąg szedł, nie? Tamtą stroną. <laughs> Chyba, chyba zjeżdżamy znowu w chmury. No to koniec ujęcia. I to znowu wzdłuż całej trasy praktycznie. No jeden za drugim to dużo powiedziane, ale o tej porze już praktycznie ludzi na stoku tyle, co jakby były wyciągi pootwierane.
Rewelacyjnie się jechało. Dużo lepiej niż w tamtym tygodniu. Rzut oka na dolną stację. No. No i kończymy na dzisiaj.